Kurczę, kiler, ja niedługo wychodzę. Odłożyłem trochę kasy na czarną godzinę. No to na takiego uszata to powinno wystarczyć.
Ja też się dołożę.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Kiler, kurczę, taki uszat to dla ciebie pryszcz.
Że niby co?
Jak już tu jesteś, skasuj go. Kurczę, damy ci wszystko. Dam ci wszystko, co mam.
Pomyślimy.
To jest kiler? To jakaś popierdółka, a nie kiler!
Popierdółka! Sam byłeś popierdółka!